Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, trzydziestego pierwszego maj dwa tysiące dwudziestego piątego, tak jak Wam pisałem półtora miesiąca temu i mówiłem, ten czas szybko leci i dzisiaj startujemy z kuponami A K O. Słuchajcie, nie ma żadnego opóźnienia. Paru złośliwców mówiło, że pewnie się opóźni, że coś tam. Nie, nic się nie opóźnia. Zobaczcie, jestem teraz na stronie programu akademia gry kropka p l. Są kupony A K O. Po kliknięciu już jest wrzucony kupon A K O na dzisiaj. Wczoraj ten kupon nam nie wszedł, Shamrock pomimo ogromnej przewagi nie wygrało żadnej połowy. Tak więc miesiąc kończymy, jeśli dobrze liczyłem, dwadzieścia siedem kuponów, dwadzieścia chyba jeden czy dwadzieścia trafionych. Także mówię Wam, jest naprawdę fajnie. Słuchajcie, teraz biorę się za odpowiadanie na Wasze wiadomości, na privy, na sygnalu, na maile, więc bądźcie odrobinę cierpliwi. Wszystko powinno już śmigać. Do wczoraj wszyscy, którzy dołączyli do kuponów A K O, mają już u siebie na stronie na programie akademia gry kropka p l tą zakładkę kupony A K O. Po kliknięciu wyskoczy im kupon. Można go sobie bez problemu u każdego legalnego bookmachera zagrać. Kurs z tego, co widziałem chyba na S T S-ie jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Także działajcie, grajcie, pamiętajcie o stawkowaniu. Oczywiście dzisiaj jeszcze jest okazja, żeby się załapać na wersję dożywotnią. Dzisiaj o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć, czyli dokładnie za dziesięć godzin kończy się ta przedsprzedaż i będzie można oczywiście te kupony A K O wejść na stronę programu akademia gry kropka p l, zakupić i tu widzicie, po jak klikniecie sobie w dostęp, kupony A K O na jeden miesiąc, na trzy miesiące i na rok. Wersji dożywotniej niestety nie będzie w tej formie do kupienia. Także jeszcze, jeśli kogoś nie ma, wbijajcie. Naprawdę warto, zobaczycie, jaki będzie kolejny i kolejne miesiące, jakie będą fajne wyniki. Także to wszystko, a ja się biorę teraz za rozwiązywanie waszych jakichś tam problemów, o których mi pisaliście. Także odrobinkę cierpliwości poproszę i na pewno jeszcze dzisiaj wszyscy będą mieli wszystko aktywowane. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i bardzo Wam po raz kolejny dziękuję za zaufanie. Sami widzicie, że te wyszukiwarki, tak jak cały czas mówię, są coraz lepsze, wyniki są coraz lepsze. Wczoraj siedziałem calusieńki dzień nad tsunami, wrzuciłem wszystko to, co Mirek nam przesłał, więc teraz powinniśmy mieć po prostu majstersztyka. Jak będzie, czas pokaże jak zwykle. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, miłego dzionka, a ja lecę na maile. Cześć!